Hallo zusammen, liebe Leute, moin aus Hamburg, cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Heute ist Donnerstag, der sechsundzwanzigste August. Ich bin der Herr Hamburger, das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke für das Einschalten, wir legen los. Dzięki, że jesteście na tym kanale, bardzo mnie to cieszy. Zaczynamy z naszymi wiadomościami z Niemiec. Afghanistan-Evakuierungen: Bundeswehr will Luftbrücke aus Kabul am Donnerstag beenden. Nach Spiegelinformationen soll schon am Donnerstag, also heute, die letzte Maschine der Bundeswehr aus Kabul abheben. Most powietrzny pomiędzy Niemcami i Kabulem ma być zamknięty już dziś. Według informacji, które podaje Spiegel, to dziś ma z Kabulu odlecieć ostatnia maszyna niemieckiej Bundeswehry, czyli szybciej, wcześniej niż to mówiliśmy wczoraj. E, jeszcze pozostając przy temacie Afganistanu, wczoraj pani Merkel odpowiadała w Bundestagu na pytania posłów dotyczące właśnie tej całej akcji zaangażowania niemieckich żołnierzy w, właśnie w Afganistanie. Im Bundestag gab sich Kanzlerin Merkel angesichts der Afghanistan-Desasters zwar selbstkritisch, vergemeinschaftete aber die Verantwortung. Pani Merkel odpowiadała bardzo samokrytycznie na te pytania, jednak jeżeli chodzi o odpowiedzialność za tą nieudaną całym, całe zaangażowanie żołnierzy, nie tylko niemieckich w Afganistanie, to raczej szła w kierunku takiego podzielenia tej całej odpowiedzialności na wszystkie kraje tam zaangażowane. I podkreśliła, że ganz vergebens war der Einsatz nicht. I pani Merkel mówiła, że całkowicie jakby nieuzasadnione, bezsensowne to zaangażowanie tam w Afganistanie jednak nie było. Nie wiem, jak zwykle w takich sytuacjach to raczej historia rozstrzygnie. Jetzt gucken wir weiter. Corona-Krise wird wirtschaftlichen Aufschwung nicht mehr gefährden. Wir werden das Vorkrisenniveau der Wirtschaft spätestens Anfang zweitausendzweiundzwanzig erreichen, sagt der Bundeswirtschaftsminister Peter Altmaier. Äh, unter anderem Grund für ist, äh, Lockdown für Geimpfte und Genesene wird wohl äh, verhindert werden können und so weiter. So, słuchajcie, jeżeli chodzi o wzrost gospodarczy w Niemczech, to minister Altmaier tutaj jest bardzo pozytywnie nastawiony. Mówi, że na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku najpóźniej zostanie osiągnięty kryzys, zostanie osiągnięty poziom sprzed kryzysu. No i między innymi dlatego, że osoby nie zasz-, sorry, osoby zaszczepione i osoby ozdrowiałe nie będą dotknięte żadnym lockdownem i dzięki temu po prostu według niego gospodarka będzie mogła normalnie pracować. Teraz w, w, przechodzimy od razu płynnie do tego modelu dwa G, czyli osób zaszczepionych i ozdrowieńców. Der große Ärger wegen Hamburgs zwei G Modell. Tutaj prasa pisze o dużym zdenerwowaniu, wkurzeniu z powodu tego modelu, który w Hamburgu został wprowadzony. Z jednej strony opowiadają się osoby Z branży. Teraz słuchajcie, es ist wirtschaftlich ein Zwang, sich für zwei G zu entscheiden. I te osoby z branży mówią, że gospodarczo rzecz ujmując, trzeba się zgodzić na ten model dwa G, bo inaczej nie można zarabiać pieniędzy, na przykład będąc właścicielem knajpy i tak dalej. Ale z drugiej strony pojawiają się duże problemy. Słuchajcie, wenn nur noch Geimpfte im Service arbeiten dürfen, verschärft sich das akute, äh, verschärft das die akute Personalnot. Wir haben ein großes Problem, Mitarbeiter zu gewinnen. Jetzt müssen wir Mitarbeiter finden, die geimpft sind. Z drugiej strony branża podkreśla problemy, bo już i tak branża, branża gastro, branża e, hoteli ma problem ze znalezieniem pracowników, a teraz tych pracowników trzeba znaleźć jeszcze ze szczepieniem, tak? Te, ci pracownicy muszą, muszą być zaszczepieni, inaczej po prostu nie mogą pracować. Napiszcie, jak macie własne doświadczenia, pracujecie może w tej branży i tak dalej. Jestem ciekawy waszych, waszych opinii. Dalej pozostajemy przy tym temacie trochę, ponieważ z branżą gastro, hotelami związany jest też Minijob. Gewerkschaftsbund dringt auf Reform der Minijobs. Auf die Politik wächst nun der Druck zur grundlegenden Reform dieses Arbeitsmodells, ehe die geringfügigen Jobs wieder boomen. Związki zawodowe chcą zreformowania minijob. To znaczy będzie to miało taki, raczej w tę stronę szło, że będzie zlikwidowany minijob. I rośnie tutaj naprawdę presja wywierana właśnie przez związki zawodowe i mówią one o tym, że ta reforma musi się odbyć teraz, dopóki ten minijob znowuż nie będzie przeżywał takiego boomu, bo kiedy gospodarka ruszy, to znowuż będą potrzebne po prostu osoby, które gdzieś tam za te małe pieniądze będą pomagały w różny sposób. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Napiszcie, może ktoś z Was skorzysta z minijob, jest na, w ten sposób zatrudniony. Napiszcie wasze, wasze tutaj doświadczenia. Gut, dann haben wir jetzt Lieferzeiten in Deutschland. Schiffsstau in China trifft deutsche Verbraucher, Möbel, Fahrräder, Waschmaschinen, alles Mögliche. Deutsche Kunden müssen äh, auf viele Produkte lange warten. Mówiliśmy o tym wczoraj. Jest znowuż korek, jeżeli chodzi o statki, ponieważ był ten problem z koronawirusem w Chinach. Terminal został wczoraj otwarty oficjalnie, ale cały czas ten korek będzie rozładowywany. Także można się spodziewać tego, że będą po pierwsze opóźnienia, a po drugie znowuż problemy w różnych portach. Także już tylko czekam na wiadomości, bo na pewno tak będzie się działo. Dobra, teraz przechodzimy do tematu klimatu. Expertenrat lehnt Klimasofortprogramm für Gebäudesektor ab. Peinliche Schlappe für Horst Seehofer und Peter Altmaier. Ihre Nachbesserungen zum Klimaschutz im Gebäudesektor fallen bei Regierungsexperten durch. Die Minister würden die Wirkung von Maßnahmen tendenziell überschätzen. Czyli tutaj No, taka trochę wpadka dla pana Seehofera i pana Altmaiera, którzy chcieli wprowadzenia takiego tutaj programu dla sektora budowlanego, oczywiście programu, o, który miał na celu zmniejszenie redukcji, zmniejszenie, czyli zredukowanie C O dwa. Jednak przedstawiony przez nich program po prostu nie został przyjęty przez ekspertów rządu. Powiedzieli, że nie, że oni się przeliczyli, że to, co oni tam sobie zaplanowali, to wcale tak dobrze nie działa, dlatego na razie nic nie będzie. Trzeba poprawki wprowadzić, zobaczymy. Oczywiście, wiecie, yy, będzie to związane z tym, że znowu będą rosły ceny w całym sektorze budowlanym, także zobaczymy. Lufthansa. Lufthansa will Impfpflicht für ihre Crews. Wczoraj o tym rozmawialiśmy i dzisiaj już jest wiadomość, Lufthansa chce wprowadzenia właśnie obowiązku szczepienia wśród ich załóg. Ab Mitte November müssen Crews der äh, Fluglinie Swissair geimpft sein. Konzern Mutter Lufthansa will nachziehen. In Deutschland ist eine Pflicht aber schwierig durchzusetzen. No i co? Swissair, wczoraj mówiliśmy o tym, wprowadzają to. Lufthansa chce zrobić coś podobnego, z tym, że w Niemczech jest oczywiście trudniej wprowadzić obowiązek szczepienia, ale już jakąś tam sobie drogę znajdą na pewno. Bahnvorstand verzichtet auf Bonizahlungen im Tarifstreit mit der Bahn. Kritisierte die Lokführergesellschaft immer wieder die hohen Gehälter der Manager. Nun verzichten sie auf etwa zweihundertzwanzig Millionen Euro. Ach, wie nett, słuchajcie. Tutaj najwyżsi menedżerowie w, w niemieckiej kolei rezygnują ze swoich premii. To jest coś, co było cały czas krytykowane podczas strajków też, że z jednej strony tu wszędzie cięcia kosztów i tak dalej, a z drugiej strony menedżerowie mają duże odprawy, jakieś dodatki i tu chodzi o dwieście dwadzieścia milionów euro. No super miło z ich strony, że zrezygnowali z tych pieniędzy. Ministerin sieht familienfreundliche Arbeitsbedingungen in Gefahr. Frau Lambrecht äh, fürchtet, die Verbesserungen, die durch die Corona-Krise dann entstanden sind, ähm, können zunichte gehen jetzt, äh, weil alles normal wieder äh, läuft und so weiter. Äh, Pani Lambrecht, czyli tutaj pani minister zajmująca się sprawami rodziny, e, obawia się, że to wszystko, co pozytywne, co nastąpiło w czasie koronakryzysu, to znaczy nowe metody pracy, nowe, nowe czasy pracy, to, że coraz więcej było home office, że to teraz znowuż może być zapomniane i znowuż wrócimy do starego modelu pracy, gdzie e, wiecie, jak to wyglądało, nie będzie tak już dobrze dla rodzin. Też napiszcie z waszej strony, jak wy to widzicie, czy, czy wam poprawiło się dzięki koronawirusowi, czy więcej czasu spędzaliście z rodzinami i tak dalej. Gut, Unternehmen wollen Preise erhöhen, steigende Corona-Zahlen und Lieferengpässe Dämpfen den Optimismus in deutschen Firmen. Coraz więcej firm w Niemczech będzie podnosiło ceny. Tutaj mówią firmy otwarcie o tym, że właśnie między innymi te Lieferengpässe, czyli niedosta- niedostarczenia, niedostatki tam, nie wiem, w, w częściach i tak dalej, że to sprowadza się do tego, że rzeczywiście optymizm i tak dalej spada i firmy muszą podnosić ceny, bo mają coraz większe koszty i tak dalej. Schon wieder Proteste gegen Tesla Batteriefabrik. Bau der Fabrik in Grünheide ist verantwortungslos. Ähm, der Hauptgrund: Tesla gibt keine Auskunft über die gefährlichen Chemikalien, die der Konzern dort nutzen will. Znowuż protesty przeciwko Tesli, przeciwko fabryce w Grünheide. Tutaj ta budowa jest określana jako um, no, bez odpowiedzialności jakby. Po, głównym powodem teraz tych protestów jest to, że Tesla nie informuje wystarczająco o chemikaliach, które tam w fabryce będą używane. No oczywiście do budowy maszyn i tak dalej, e, baterii, do budowy baterii oczywiście. Gut. Autokäufer verlieren Interesse an Verbrennern. fünfzehn Prozent will ein reines Elektroauto kaufen, siebenundzwanzig Prozent ein Hybridmodell, czyli kupujący samochody y, coraz mniej kupują samochodów spalinowych, piętnaście procent myśli o kupnie y, samochodu wyłącznie elektrycznego, dwadzieścia siedem procent hybrydowego, czyli coś, jakiś trend jest w stronę właśnie elektryków. Napiszcie, jak to u Was wygląda. Kupilibyście samochód elektryczny, tak, nie, teraz, później i tak dalej. Gut, und zwei letzte Nachrichten. Die Zeit berichtet, Flüchtlinge in Litauen. Tausende Flüchtlinge sind über die E U-Grenze von Belarus nach Litauen gekommen. Nun, nun stecken sie fest. Czyli Zeit pisze o, o uchodźcach, którzy są tutaj na granicy z Litwą. Podobna sytuacja jak na granicy Polski, uchodźcy z Białorusi, którzy tam teraz koczują na granicy z Litwą. I dalej przechodzimy tym samym do sytuacji na polskiej granicy. R P Online schreibt, Menschenrechtsgericht setzt Polen Frist für Versorgung von, von Migranten aus Belarus. Czyli tutaj Trybunał Praw Człowieka e, nałożył Polsce datę, czy nie wiem, taki e, po prostu jakieś tam ultimatum wysłał, że Polska musi się jednak zatroszczyć o tych migrantów koczujących na granicy z Białorusią. Tu na ten temat ten już nie będę się rozpowiadał, ponieważ wy jesteście dużo lepiej poinformowani, myślę, niż ja w chwili obecnej. No zobaczymy, jak ta sytuacja, jak ta sytuacja zostanie tutaj rozstrzygnięta. Gut, das war's für heute. Ich wünsche euch wie immer einen schönen, angenehmen und vor allem erfolgreichen Tag. Viele liebe Grüße von mir. Tschüss.